Czy wiesz, że Twój układ odpornościowy działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, jak wewnętrzna policja Twojego organizmu? Chroni Cię nie tylko przed wirusami, ale również i przed grzybami, które mogą osłabić Twoje włosy, skórę głowy oraz całe ciało. Kiedy się stresujesz, śpisz mało, jesz w pośpiechu, sięgasz po alkohol i nikotynę, to wtedy Twój układ odpornościowy słabnie. Wtedy grzyby czy drobnoustroje mają łatwiej, żeby zaatakować. I dlatego w swojej pracy tak często mówię, że pielęgnacja zaczyna się od środka. Bo żadna wcierka nie zadziała ani szampon, jeżeli ciało jest przeciążone toksynami, stresem i brakiem równowagi. Twoje ciało wie, jak się bronić, wystarczy, że nauczysz się go słuchać. Sen, zioła, prawdziwe jedzenie i troska o siebie jest to prawdziwy kosmetyk, który możesz dać sobie. A jeżeli chcesz zadbać świadomie o swoje włosy, to zapraszam Ciebie do mnie na mini konsultację, pełną konsultację i V I P. Wystarczy, że wyślesz do mnie wiadomość. Zapisz i udostępnij dalej.